Drogie dzieci, stańcie już w szeregu. Pytam każdego i każdą z was, czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekam się.
A teraz złożymy wyznanie wiary. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Wierzę. Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzę.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. Kochane dzieci, my wszyscy przez chrzest staliśmy się dziećmi Pana Boga. Bóg nas kocha jak Ojciec i chce, abyśmy Go całym sercem kochali, byli dobrzy dla siebie nawzajem i żyli razem szczęśliwi. Jednakże ludzie nie zawsze postępują zgodnie z wolą Bożą. Mówią, nie będę słuchać, zrobię co chcę.
Nie są posłuszni Bogu i nie chcą słuchać Jego głosu. Podobnie i my często postępujemy. To jest właśnie grzech, który oddala nas od Boga, a jakże, a jeżeli jest ciężki, oddziela nas całkowicie od Pana Boga. A co czyni Bóg? Bóg jest tym, który ciągle kocha i przebacza, tak jak miłosierny Ojciec. Dlatego teraz z pokorą będziemy prosili o miłość Bożą i będziemy przepraszać za nasze grzechy, powtarzając: ale Ty nas bardzo kochasz, ale Ty nas bardzo kochasz. Boże nasz Ojcze, wyznajemy przed Tobą nasze grzechy. Często nie postępowaliśmy tak, jak przystoi Twoim dzieciom, ale Ty nas bardzo kochasz. Sprawialiśmy przykrość naszym rodzicom, domownikom, nauczycielom, ale Ty nas bardzo kochasz. Żyliśmy w niezgodzie i źle mówiliśmy wzajemnie o sobie, ale Ty nas bardzo. W domu i szkole byliśmy leniwi i nie chcieliśmy pomagać rodzicom, ale Ty nas bardzo. Byliśmy zarozumiali i często kłamaliśmy, ale Ty nas. Marnowaliśmy okazję, aby czynić dobro, ale Ty nas. Teraz razem z Jezusem, naszym bratem, zwróćmy się do Boga i prośmy Go, aby nam odpuścił grzechy. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żałuję same złości, jedynie dla Twej miłości, bądź miłości mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Módlmy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zanim Wam udzielę jeszcze błogosławieństwa, wyrzekniemy się zła i postanowimy powstrzymywać się od napojów alkoholowych, palenia papierosów. Czy, drogie dzieci, postanawiacie i przyrzekacie, że nie będziecie palić papierosów do osiemnastego roku życia? Przyrzekacie? Przyrzekam. Czy przyrzekacie, że powstrzymacie się od picia alkoholu do osiemnastego roku życia? Czy przyrzekacie? Przyrzekam. Czy przyrzekacie, że powstrzymacie się od zażywania i spożywania narkotyków przez całe wasze życie? Czy przyrzekacie? Przyrzekam. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, zawsze nas kochasz i szukasz, kiedy schodzimy z dobrej drogi życia. Jesteś gotów darować nam to wszystko, co złego uczyniliśmy. Niech więc zmiłuj się nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Na owocne spotkanie z Chrystusem przebaczającym w sakramencie pokuty, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.